Dobrego dnia, towarzysze, ja jestem Szwagier i ty i dzisiaj będę się tłumaczył dla was, dlaczego nie było filmu wczoraj, kiedy film miał być najpóźniej wczoraj. No to tak, filmu nie było, gdyż właściwie dalej mierzę się z pewnym kryzysem, jak też napisałem w tym opisie, i wszelkie dziwne rzeczy, które były, powiedzmy, które się tu pojawiały, a potem znikały. <laughs> To powiedzmy objawy mojego wariactwa, nie? No i tak, w każdym razie ostatni raz was tak zawiodłem i że nie dotrzymałem słowa, że będzie film, a filmu nie było. Film z kozaków będzie. Nie wiem, czy ktoś czekał, czy nikt nie czekał, ale film będzie. Konkretnie nagram go dzisiaj. Na 100%, więc pojawi się on nawet dziś wieczorem, ewentualnie w piątek rano. W sensie jutro. Piątek 17, nie? Żeby nie było niedomówień. No i ten. A potem będzie ciąg dalszy ze Stalkera nagrywany. I być może ten, Scrap Mechanic. Wreszcie nagram, bo bardzo mi się ta gra spodobała. No dobra, i ten. Przepraszam także za te wariactwa, które się tutaj <laughs> wydarzyły. No. Nazwę kanału zmienię za jakieś 2 tygodnie z hakiem, no bo ostatnio trochę kombinowałem z tymi nazwami i teraz muszę czekać, żeby ją zmienić, ale no. Że tak się wyrażę, szwagier wraca ze zdwojoną siłą i ten, będziemy działali dalej. Więc no, dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i gwarantuję, wracamy. Dobrego dnia.